Elo, elo, z tej strony Dimoloso, witam po aktualizacji dwadzieścia kropka dziesięć. I tak dla przypomnienia, można mnie już wesprzeć na kanale Dimoloso na YouTubie. A więc przechodzimy do dzisiejszego sklepu Fortnite. Tutaj też również z kodzikiem Dimoloso. Dzięki ślicznie. No i jedziemy. Co dzisiaj mamy? Echo. Za osiemset. No zestaw. Biały królik. Czyli Matrix. Dwie emotki plus malowanie. Tutaj mamy jedną za trzysta. Malowanko za pięćset. Następna emotka za trzysta. Płomień za tysiąc pięćset wraz z plecakiem. Następny skinek tysiąc pięćset sezon pierwszy wraz z plecakiem. Siorby. Tu mamy taki kilof za tysiąc dwieście, malowanko za trzysta. Następny skinek za dwa tysiące, legendarny oczywiście, bez stylówki. Kilofik za osiemset, następne malowanko za pięćset. Mamy mojego skinka też również za tysiąc pięćset. I zbierak za tysiąc dwieście. Diamentowy kucyś za tysiąc dwieście, gdyż on był też dołączony do gry, ale można go kupić w sklepie Fortnite. I następny skinek za osiemset. Następny legendarny sezon trzeci za dwa tysiące. I mamy emotki. Jedna za pięćset. Następna popcorn za dwieście. Luz za pięćset. I następna emotka za dwieście. Tu wstaw śmiech. Rycerze Balenciagi mamy za tysiąc osiemset z dwoma plecakami i dwoma stylami. Tutaj mamy za tysiąc osiemset, również z dwoma plecakami No i również ze stylami. Do tego mamy za tysiąc sześćset. Tu mamy zbierak, lotnie, malowanie, jeszcze jedno i ostatnie, wszystko za tysiąc sześćset. No, pojedyncze tysiąc pięćset z plecakiem, następny tysiąc dwieście z plecakiem, oczywiście wszystko ze stylówką, tysiąc dwieście z plecakiem, tysiąc pięćset z plecakiem, modna zjawa, emotka za czterysta, tu mamy za osiemset, lotnia za osiemset i trzy razy malowanie po trzysta. Pakiet włam na serwer trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć, pakiet Mecha Tatko, technologiczna przyszłość, miętowe legendy, ekipka i wesprzyj twórcę Dimoloso w sklepie Fortnite. Dzięki za oglądanie, elo.